Witajcie, z tej strony Adison. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam największe tajemnice serii Jurassic Park i Jurassic World. Zapraszam do oglądania. W Zaginionym Świecie z 1997 roku pod koniec filmu do San Diego dopływa łódź z T-Rexem i jego młodym. Problem w tym, że załoga została zjedzona. Pytanie, przez kogo? Szczątki leżące wszędzie wskazują na raptory, jednak skąd wzięły się na statku i dlaczego zniknęły? Oczywiście załoga mogła przebudzić raptory, ale jednak dalej pozostaje tajemnicą, co się z nimi stało i jak w ogóle na ten statek się dostały. Kolejna głupota w Zaginionym Świecie to winda, która miała chronić przed drapieżnikami. W jednej ze scen widać, że winda jest nad drzewami, więc nad czym do cholery trzyma się lina? Powietrza? Isla Sorna. Punkt B. Druga wyspa z dinozaurami po 2001 roku została tak naprawdę zapomniana. Jedyne, co wiemy o niej, to fakt, że część dinozaurów stamtąd została wywieziona na Nublar jako atrakcja Jurassic World. Poza tym nie wiemy nic o tym, co się działo na wyspie oraz co się stało z tym durnym spinozaurem, szczególnie że w Dominion ma się pojawić Sorna, a spinozaura jak tam nie było, tak dalej nie ma, a przynajmniej nie wiemy nic o jego występie. Ja się z wami żegnam, wpadajcie na Discorda, subujcie, lajkujcie i do następnego odcinka. Elo.